Rebelhorn idzie za ciosem i kolejny rok z rzędu prezentuje rewolucyjną kurtkę turystyczną. Tym razem jest to trzywarstwowy Hardy 3. Warstwa zewnętrzna to elastyczny hyperstretch z wzmocnieniami z kordury Ripstop. Wewnątrz znajdziemy wypinaną membranę Hydra Shield Pro z możliwością zastosowania jej na zewnątrz oraz ocieplinę w formie kamizelki. W standardzie na barkach, łokciach oraz plecach znajdziemy protektory Armanox levelu drugiego. Pomimo że Hardy 3 ma dobrze dopasowany krój, to znajdziemy tutaj dużą ilość innowacyjnej regulacji, a za odpowiedni przewiew odpowiada spora wentylacja, przykładowo w postaci paneli na klatce piersiowej. Rebelhorn wie, że turyści uwielbiają kieszenie, ale na szczególną uwagę zasługują te przewiewne z przodu oraz z tyłu. Hardy 3 występuje w aż 5 kolorach, do każdego mamy dokładaną fluo kamizelkę. Rozmiarówka od XS do 10XL. W ofercie znajdziemy również spodnie o podobnej funkcjonalności, wersję damską, a cena to 1399 zł.